Witam się z Wami serdecznie z książeczką pani Ewy Domańskiej i są to Kolory życia od wydawnictwa, tu taka mała drobnica, Psychoskok. I zaczniemy sobie recenzję od cytatu. Jeśli lubisz życie albo chcesz je polubić, to ta książka jest dla Ciebie. Znajdziesz tu przemyślenia o czasie, szczęściu, miłości, domu, pustce, wdzięczności i radości. I zobaczcie, jest to naprawdę bardzo króciusieńka książka. Tutaj zawiera płytę CD. I chciałam Wam powiedzieć, że tak, autorka jest tutaj osobą niewidomą i opisuje wszystko z własnej perspektywy. To osoba niezwykle czuła, ale i uparta, wierząca w dobro i szczęście. W książce przeplatają się tutaj różne zagadnienia wraz, jak widzicie, z piosenkami. Są one rymowane i mają na celu uświadomienie nam tego, na co z pozoru nie zwracamy uwagi. Znajdziemy tu przemyślenia, nad którymi warto się zastanowić. Bo weźmy na przykład czas opisany przez autorkę. Nikt go nie liczy, a przecież w naszym życiu odgrywa ważną rolę. Każdy z nas za czymś goni, nawet nieraz nie spostrzegając, że zawaleni pracą, zwyczajnie się starzejemy. Dopiero kiedy przyjdzie pewien etap w naszym życiu, zaczynamy zdawać sobie z tego sprawę. Wtedy zadamy sobie pytanie, czy warto było robić to wszystko tylko po to, by nagle obudzić się i stwierdzić, że zostaliśmy sami? Czy kiedykolwiek cieszyliśmy się tak naprawdę czymkolwiek? Czy dobrze wykorzystywaliśmy te chwile, kiedy dane nam było stąpać po ziemi? Słuchajcie, niesamowite jest, jak bardzo ta książka na mnie wpłynęła. Ja miałam ją tylko przeczytać i zrecenzować, a tymczasem wywróciła moje myśli do góry nogami. No i w ogóle całe postrzeganie świata. Do tego wciąż chodzi właśnie mi po głowie. No, ukazała mi świat, który wiedziałam, że istnieje, ale jakoś tego nie dostrzegałam. No. Tekst mamy tutaj napisany bardzo prostym stylem. No, autorka jeszcze roztrząsa takie sprawy i rzeczy materialne oraz niematerialne. Przerównuje je do różnych tam postaci. Ingeruje w nasze uczucia, co wyraźnie odczujecie na sobie. I chciałam zaznaczyć, że to nie jest powieść. To jest niby autobiografia, choć ja bym ją bardziej sklasyfikowała jako poradnik, który ma na celu przywrócić nam równowagę i spokój. Bywa wzruszający, oczywisty, no i nieprzewidywalny. Nie ma dla niego określonego schematu, choć autorka już od samego początku zaznacza nam, jakie tematy poruszy. No i tak nie są te słowa takie, które spodziewacie się akurat tutaj usłyszeć. Przeczytać, <laughs> bo można też usłyszeć. Jest to mądra i pouczająca pozycja warta poznania i poświęcenia jej nie tylko właśnie czasu na przeczytanie, ale i tego na zastanowienie się właśnie nad tymi kolejami życia naszego.
To jest akurat kawałek piosenki, ale taki fajny był. Taka jestem intelektualna, taka jestem ekscentryczna, niebanalna, taka jestem pomysłowa, byłam także drobiazgowa, intuicję mam dobrą, <laughs> no cóż. Taka jestem indywidualna, taka jestem sympatyczna, kulturalna, a na scenie dynamiczna, muzykalna i liryczna, taką właśnie ja mam naturę i już. <laughs> Miałam wam to przeczytać, no i zaczęłam sobie mruczyć. Tak to mam, że jak zobaczę jakiś tekst, automatycznie wymyślam do niego melodię. Wiem, nie mam głosu, mój głos jeszcze nie jest moim głosem. Podejrzewam, że niedługo wróci, jak przejdzie alergia. Okej, to ja się z wami żegnam. Jeszcze raz dziękuję wydawnictwu Psychoskok, że mogłam, no powiem wam, że dosyć mądrą i życiową książkę przeczytać, bo tutaj naprawdę dowiecie się właśnie takich rzeczy, na które wiecie, że istnieją, ale nie zdajecie sobie z nich sprawy, a już tym bardziej nie goszczą w waszych myślach na co dzień. A czasem powinny. To ja się z wami żegnam. Pa, pa, pa.